Kiedy filozofia zwinna w projektach? Filozofia zwinna, może to byśmy wdrożyli. To jest pierwsze pytanie, które zadaje klient, kiedy przychodzi do nas i mówi: dzień dobry, czy moglibyśmy wdrożyć u nas, czy moglibyście wdrożyć zarządzanie projektami? Ja się temu nie dziwię, to jest popularne i o tym się dużo pisze. I w związku z tym spróbujmy zadać sobie trzy kluczowe pytania i sprawdzić, czy ta filozofia zwinna jest faktycznie potrzebna. O tym dzisiejszy materiał. Ja nazywam się Marcin Guzik, na kanale zarządzanie projektami kropka p l opowiadam o zarządzaniu projektami, a na co dzień prowadzę firmę doradczą TenStep, do której serdecznie zapraszam. No tak, mówię o filozofii zwinnej, a na koszulce trochę kpi z filozofii zwinnej. Myślę, że już po obejrzeniu paru materiałów wiesz, że nie tylko stosunek ironiczny wykazuje do filozofii zwinnej, ale też paru innych rzeczy. Ja bym powiedział, że to jest tak, że często mody roz-, rozmaite budują w, w, w nas przekonanie, że one są, że te rozwiązania są faktycznie konieczne. Jest ten tak zwany dowód słuszności społecznej. Skoro wszyscy tego używają, to widocznie ja też powinienem i oni mają rację. Ja jednak jestem ostrożny, ponieważ w wielu przypadkach to rozwiązanie, to nadużywane rozwiązanie zabija istotę. Zwinność jak najbardziej jest czymś, co powinniśmy pielęgnować zarówno w, w sobie, w naszym życiu fizycznym, w, w tym, żeby się poruszać w miarę przyzwoicie, a z drugiej strony też w organizacji. Znaczy w tak zwariowanym świecie, jaki dzisiaj mamy, no to zwinność gwarantuje przeżycie. No bo zwróć uwagę, czy gdybyś czytał książkę Harariego w dwa tysiące osiemnastym roku i się przywiązał do jego myśli, a w Homo Deus pisze w pierwszych rozdziałach, że nie wybuchnie pandemia już żadna, że nie będzie żadnej wojny. Panie Harari, no i co? Mamy dwudziesty trzeci rok i no i jedno i drugie się zdarzyło. No więc w takim nieprzewidywalnym świecie, w takim świecie, który, co do którego nie możemy być pewni, co się wydarzy, zwinność gwarantuje przeżycie. Przy okazji, jak już dzisiaj o książkach, polecam Antykruchość Taleba. Jeżeli zniesiesz styl ten gawędziarski jego pisania, to prezentuje bardzo ciekawe poglądy na temat tego, jak organizacja powinna być zbudowana, nie tylko organizacja biznesowa. No więc ja jestem absolutnym zwolennikiem zwinności, ale zwinna powinna być organizacja. Natomiast metodyka powinna być dopasowana do zadania, które realizujemy. No i teraz trzy pytania, które ja zawsze polecam, żeby sobie zadać, bo jeśli te odpowiedzi będą na tak, to zwinna metoda, filozofia bardzo pomoże. Jeśli któregoś z elementów zabraknie, to się nieźle zmordujesz, stosując tą zwinną filozofię. Będziesz wtedy winny, a nie zwinny.
Pierwsze pytanie, które bym zadał, to jest takie, czy produkt, nad którym pracujesz, jest dookreślony, czy jest niedookreślony. Jeżeli jest niedookreślony i nie da się go dookreślić, to znaczy nie jesteś w stanie na podstawie studiów, analiz, zadawania pytań do rynku, zatrudniania doradców wymyśleć, jak ten produkt będzie funkcjonować, no to w tym momencie ta metoda zwinna może być już brana pod uwagę. Jeżeli robisz skomplikowaną fabrykę, jeżeli budujesz skomplikowaną instalację, jeżeli, nie wiem, rozbudujesz terminal regazyfikacyjny, właśnie w Polsce go rozbudowujemy, to tam to jest bardzo skomplikowane. To znaczy wymyślenie, jak rozbudować terminal w Świnoujściu, jest nie lada zadaniem. I można byłoby powiedzieć, że spełnia to kryterium, że tam się tego wszystkiego co do ostatniej śrubki nie da wymyślić. Czy w związku z tym metodyka zwinna byłaby odpowiednia do rozbudowy terminalu L N G w Świnoujściu? Takie ryzykowne pytanie bym zadał. Czy produkt oraz sposób do niego dojś-, dojścia do jego wytworzenia jest znany? Jeżeli chodzi o e, świnoujski terminal, jest bardzo, bardzo skomplikowany, a zatem jeżeli jest bardzo skomplikowany, to nie uda się wszystkiego przewidzieć. No to przyjmijmy taki eksperyment myślowy i zastanówmy się nad tym, czy, czy dałoby się. No to wtedy przychodzi nam z pomocą drugie pytanie, czy dałoby się tanio wytwarzać warianty? No bo jeżeli nie wiem, jak ma wyglądać produkt, no to w filozofii zwinnej to jest bardzo proste. Robię prototyp, pokazuję, pasuje kliencie, czy nie pasuje. No wolałbym, żeby to było troszeczkę inaczej. No to modyfikuję. Pasuje, oj nie, tutaj też poszliście za daleko, wolałbym trochę inaczej. W kolejnej iteracji pasuje, o, o pa-, pasuje, to już ten kawałek mi pasuje. Czyli z założenia musi być tanie wariantowanie, tani wariant, tania modyfikacja. Jeżeli nie jest tania modyfikacja, to wtedy filozofia zwinna raczej nie. No i teraz wracamy do naszego terminalu. Załóżmy, że go rozbudowujemy w filozofii zwinnej. Czy jest tanie wariantowanie? No nie. Jeżeli patrzysz na projekty o charakterze konstrukcyjnym, budowlanym czy montażowym, to każda modyfikacja nie dość, że jest obwarowana określonymi przepisami prawa i pewnej praktyki budowlanej, gdzie nie jesteś w stanie położyć rury bez zgody inspektora nadzoru, to oprócz tego jeszcze to wszystko kosztuje potężne pieniądze. W związku z tym tego rodzaju pomysły odpadają, czyli terminal raczej nie będzie używał zwinnej filozofii i na tym pytaniu się wyłoży filozofia zwinna. Czyli nie ma na to szansy, ponieważ wariantowanie jest drogie. Przy okazji kciuk w górę, jeśli tego słuchasz, pomoże YouTube'owi zrozumieć, że ten film jest ciekawy i być może poleci każdemu, kto rozważa, czy zwinna filozofia jest dla niego, a subskrypcja spowoduje, że będziesz powiadomiona, powiadomiony o tym, że kolejny materiał nadchodzi.
Ostatnia sprawa, z tych takich głównych, które poleciłbym rozwikłać. Załóżmy, że produkt jest niedookreślony i przez studia i analizy się nie da go dookreślić, bo na przykład nie wiadomo, co będzie pasowało klientom. Po drugie, jest tanie wariantowanie, czyli możesz poprototypować, posprawdzać fragmentami, podopasowywać do oczekiwań klienta. Pytanie, czy masz dostęp do klienta i do jego oczekiwań. Pytanie, czy ten klient wchodzi w tobą w interakcję, jest niemalże częścią zespołu, wyraża swoje obawy, swoje zachwyty, podpowiada ci, w którą stronę to powinno iść, jest responsywny. Jeżeli jest responsywny, jeżeli z tobą rozmawia, jeżeli jest niemal częścią zespołu, jeżeli z nim komunikacja jest ok, jeżeli sobie nawzajem ufacie, jeżeli buduje się pewnego rodzaju nić porozumienia i chemia, prawdopodobnie filozofia zwinna być może jest dla ciebie. Jeżeli masz sytuację, w której klient się ciebie boi jako wykonawcę, jeżeli jesteś w sytuacji, kiedy unika rozmowy z tobą, jeżeli wszystko ma być na piśmie, jeżeli ma być dokumentowane każde słowo, nagrywane, każde posiedzenie i spotkanie projektu, zapomnij. To znaczy to, to, to będzie mordęga, to będzie raczej walka. To w sytuacjach, w których tak naprawdę jest dobra komunikacja z klientem. I teraz, jeżeli byśmy na to popatrzyli, na te trzy rzeczy, no to jakie to będą projekty najczęściej? Oczywiście informatyka, która przejęła filozofię zwinną. Od kogo? Oczywiście od product development, ponieważ to właśnie tam powstały te pomysły na zwinne zarządzanie, nie w informatyce. Informatyka, jak wiemy z historii, jest dziedziczką, oczywiście wspaniale to rozwinęła, natomiast sama filozofia zwinna to product development. No ale oprócz product development, w ogóle development, w sensie wszelkie badania, no to to jest walka z nieznanym. Próbujesz zasypać jakąś lukę, która powstała, w, została zidentyfikowana w wiedzy ludzkości na temat i ty nie wiesz, czy ci się to uda. Ty próbujesz kopać się jak kot, wdrapywać się, przepraszam, jak kot na szklaną górkę. Czasem ci się uda, ale częściej ci się nie uda w badaniach. W związku z tym tam i efekt, i droga do niego jest niewiadomą. Być może też tam będą stosowane te, mogą być stosowane te narzędzia zwinne. Podobnie we wszelkich działaniach marketingowych, kampaniach społecznych, tam, gdzie respons ludzi jest niewiadomy. To znaczy, to ty musisz zwinnie reagować i nie popadać w uporczywy pomysł robienia tego samego, licząc na inne efekty. Bo już Einstein powiedział, że to jest najbardziej prosta definicja niepoczytalności. Musisz zmieniać na bazie wyniku swoje działanie i być może w projektach właśnie takich, gdzie masz interakcję ze społecznością jakąś, to ta, jest, to, ta filozofia zwinna będzie co do zasady dobra. No i oczywiście tam, gdzie cię nie krępują przepisy. Ja nie wyobrażam sobie, prawdę mówiąc, filozofii zwinnej, no ale jeżeli ty sobie wyobrażasz i umiesz to udowodnić, to zachęcam do rozmowy, nawet zaprosimy tutaj na kanał.
Kogoś, kto zrealizował projekty publiczne, które są realizowane pod rygorem prawa zamówień publicznych w filozofii zwinnej. Chętnie o tym opowiem, jeżeli się nie boisz przed kamerą, to chętnie o tym porozmawiamy również wspólnie. Zapraszam. Zapraszam również na zarządzanie projektami kropka p l, gdzie materiały na temat zarządzania, motywacji zespołu i różnych innych rzeczy. I mam nadzieję, że dzięki temu będziesz osiągać ty i twój zespół zwinność oraz sukcesy biznesowe.